Dysplazja włóknisto-mięśniowa w moim przypadku miała taką bardzo e, silną manifestację nagłą. Zupełnie się tego nie spodziewałam.
Zanim zachorowałam, byłam bardzo aktywna. Chodziłam na siłownię, ćwiczyłam, jeździłam rowerem. No nie biegałam, bo biegać nie lubię.
Zawsze byłam bardzo aktywną osobą. Biegałam, nie jakieś maratony, ale tak regularnie biegałam, właśnie dla zdrowia, dla przyjemności. Dużo chodziłam z psem na spacery, jeździłam na rowerze, na rolkach, kiedyś grałam w tenisa. Lubię wycieczki w góry. Po prostu ogólnie taki staram się prowadzić zawsze zdrowy, też sportowy tryb życia. Jestem wegetarianką od piętnastego roku życia, praktycznie weganką od wielu lat. Mam teraz czterdzieści pięć lat, więc to naprawdę długi okres życia ze zdrową dietą, z zdrowym stylem życia.
Pełna energii, w ogóle niezmordowana, nie do zajeżdżenia, jak to zawsze ze mnie żartowali. E, mogłam nie spać po kilka dni i po prostu pewnego pięknego poranka obudziłam się z potwornym bólem głowy i zastanawiałam się, co to jest. No ale że tknęło mnie coś, miałam stary ciśnieniomierz po ojcu, taki jeszcze z ręczną pompką przedpotopowy. Nie umiałam w ogóle tym się posłużyć, ale myślę sobie, kurczę, no tak głowa boli, tak wali, dosłownie jakby młoty. Eee, myślę sobie, może to ciśnienie. Zmierzyłam ciśnienie bliskie dwustu.
Na początku myślałam, że to jest niemożliwe, ponieważ no, moje samopoczucie raczej nie wskazywało na wysokie ciśnienie. Ale cóż, zmierzyłam drugim ciśnieniomierzem i okazało się, że no, takie same są wartości.
W pracy dostałam takiego silnego bólu e, przed godziną trzynastą w klatce piersiowej. No oczywiście pierwsze podejrzenia, że to z wysiłku, że, że nie wiem, gdzieś coś przemęczona jestem i tak dalej.
E, Dostałam bardzo silnego bólu głowy, takiego bólu głowy nagłego, e, bez przyczyny, e, takiego, którego nie można opanować żadnymi lekami e, obniżającymi ciśnienie, ani żadnymi lekami e, przeciwbólowymi.
Wcześniej, jeżeli byłam, jeżeli miałam ból głowy, to, to po prostu po wzięciu tabletki przeciwbólowej zazwyczaj już tak późnym wieczorem lub wczesnym rankiem ten ból mijał, a tego dnia niestety to się nie zdarzyło.
Więc pojechałam do przychodni, zajechałam do tej przychodni, lekarz zrobili mi E K G, no i słyszę, jak mówi do pielęgniarki, że zawał, żeby wzywała po karetkę.
Któregoś dnia, szykując się do pracy, dostałam udar mózgu.
Nie wiedziałam, co się dzieje. Nie wiem, czy straciłam przytomność jakoś może na chwilę tylko, ale byłam generalnie przytomna, tylko nic nie mogłam powiedzieć, nic nie widziałam. Nie mogłam się ruszyć prawą stroną, w ogóle nie mogłam wstać, więc oni mnie wyciągnęli z tego kina.
Obudziłam się na szpitalnym ojomie po, po kilkudniowej śpiączce, po operacji. Po incydencie, który miał miejsce, to było rozwarstwienie tętnicy wieńcowej.
Zaskoczyło mnie to, co mnie spotkało. Nie spodziewałam się po prostu, że osoba z takim w sumie zdrowym stylem życia może dostać udaru mózgu.
Trafiłam wówczas do szpitala klinicznego uniwersyteckiego w Warszawie na, przy ulicy Banacha. Tam po całonocnej diagnozie i dzięki tak naprawdę fantastycznym lekarzom, którzy dociekali, co mi jest, zdiagnozowano u mnie tętniaka naczyń mózgowych.
Byłam przebadana, że tak powiem, od głowy do, do brzucha i stwierdzili, że mam tylko, dzięki Bogu, tylko to zwężenie prawej tętnicy. Mam na odcinku trzycentymetrowym i to są takie zwężenie, zwężenie około osiemdziesiąt procent, osiemdziesięcioprocentowe. Także w i mam tą tętnicę w kształcie, na tym odcinku trzech centymetrów mam tętnicę w kształcie takiego sznura korali.
Przez lekarza rodzinnego trafiam do szpitala. Tam Zostaje wykonana tomografia komputerowa i wychodzi zwężenie w tętnicy nerkowej. Jest diagnozowane jako F M D. Jak usłyszałam diagnozę, wtedy yy, nie przybierałam sobie tego za bardzo do siebie. Byłam młoda, nie wiedziałam właściwie, co to jest za choroba. Traktowałam to po prostu jak chorobę i tyle.
No, ja siebie z tamtego okresu pamiętam, jak siedziałam na tym łóżku, to tak jakbym na takiej tratwie na środku oceanu się znalazła. Naprawdę miałam nieodparte wrażenie, że jestem całkiem sama na takiej tratewce lichej, która, <laughs> nie wiem, no jest oczywiście nadzieja, że może gdzieś do brzegu dobije, ale ogólnie czułam się bardzo, bardzo zagubiona i zupełnie sama. Ni-, kompletnie nie wiedziałam, czy, czy coś może mnie ratować. W ogóle nikt nie mógł mi powiedzieć, czy jest jakakolwiek profilaktyka, że, że można tę chorobę jakoś czy zatrzymać, czy spowolnić, czy w ogóle cokolwiek zrobić. Tak, powiedzieli mi, że nie mamy zielonego pojęcia, co ją pogarsza, co jej dobrze robi. E, nie wiedziałam, jakie są prognozy, jak szybko ona się może rozwijać, czy ona mnie zabije w miesiąc, czy ja będę mogła z tym jakoś tam jeszcze żyć. Wiedziałam tylko tyle, że mogą mi zrobić yy, angioplastykę raz, drugi, może trzeci i bypassy, tak?
W moim przypadku ja się ucieszyłam, kiedy usłyszałam tę diagnozę, bo dla mnie takim największym, największą zagadką i też takim niepokojem było to, że po prostu nie wiadomo, co to jest i że ta niewiedza to, no ta, ta niewiedza była dla mnie chyba najgorsza.
Faktycznie bardzo mało na ten temat wiadomo tak naprawdę, ale też bardzo dużo na ten temat prowadzi się teraz badań, więc, więc ma, mam nadzieję, że te badania będzie, będzie więcej tych badań i wreszcie będzie wiadomo, jak z tym żyć, bo, bo na razie nie bardzo wiadomo.
Nie wiedziałam, że ta choroba jest tak poważna. Po prostu jeżeli stwierdziłam, że mogę zaufać lekarzowi, który, któremu przesłałam wynik, i on stwierdził, że no, nie ma nic y, poważnego i dlatego nie denerwowałam się tym faktem, że taką diagnozę, taki wynik mam na tomografii.
Jak się dowiedziałam, że, bo pamiętam w ogóle ten moment, jak lekarz wszedł do mojego pokoju, w którym leżałam i była wtedy ze mną mama. Jak lekarz wszedł i powiedział, że pilnie do Warszawy, bo nerka jest do usunięcia, no to wtedy troszkę się podłamałam. Ale to było jakby chwilowe, to było gdzieś tam chwilowe załamanie, napłynęły łzy do oczu, bo jednak coś się działo i trzeba było gdzieś tam no, interweniować w zdrowie i sama informacja, że coś ci nie działa, po prostu jest no straszna psychicznie.
Okazało się, że tętniaka mam nie jednego, a dwa. Obydwa w takich bardzo niebezpiecznych miejscach, właśnie w naczyniach, tutaj w tętnicach szyjnych. I zakwalifikowano mnie do zabiegu. W związku z czym po miesiącu trafiłam z powrotem na Banacha, miałam zrobioną embolizację, wypuszczono mnie do domu. Tak naprawdę wszystko byłoby dobrze i mi się wydawało, że to jest super i ja już jestem zdrowa i będzie fantastycznie, tylko natomiast no niestety tak nie było, bo okazało się, że włączyła się jakaś depresja, nie wiedziałam, co mam ze sobą zrobić tak naprawdę, nie wiedziałam, dlaczego to mnie spotkało. Pewnie takie pytania jak wiele osób, które dowiaduje się, że jest na coś chore, sobie zadaje.
I myślisz, Boże Święty, to co, ja nie mogę skręcić głowy w prawo? Boże, nie mogę jeździć samochodem, bo to jest niebezpieczne, bo mogę nagle dostać udaru mózgu. Mm, nie mogę biegać, bo nie ma takich badań. No nie ma takich badań, bo nikt tego nie zbadał jeszcze, ale to przecież chyba nie znaczy, że nie mogę biegać, ale do tego doszłam dużo później. Yy, najpierw byłam przerażona, byłam przerażona, załamana, widziałam czarno, nie wiedziałam, czy będę w stanie pracować, czy będę się w stanie utrzymać. Yy, no nie mogłam jeść, codziennie leki przeciwbólowe, przecież ja mam dwójkę dzieci, jak, jak ja mam sobie z tym wszystkim poradzić?
Żyć ze świadomością, że zawsze coś się może w każdym momencie zdarzyć, to dla nas jako pacjentek to jest, yy, myślę, no coś strasznego.
Bałam się, po prostu bałam się, żeby nie dostać udaru i nie zostać roślinką. Tego się najbardziej obawiałam.
O ile w dzień strategia mm, pod tytułem nic się nie stało, żyję pełnią życia, sprawdzała się idealnie, bo mogłam robić wszystko, co do tej pory robiłam, szczególnie po tych angioplastykach, kiedy ciśnienie wróciło do normy, kiedy nie trzeba było brać takiej ilości leków. Czułam się świetnie, czułam się zdrowa i w ogóle wręcz słyszałam od lekarzy kilka razy, że zaprzeczam istnieniu choroby. Pani Aniu, zaprzecza pani. Myśli pani, że jest pani zupełnie zdrowa, ale tak nie jest.
Myślę, że najgorsze dla mnie w tej chorobie i życie z nią, to, to jest po prostu chyba mm, Brak odpowiedzi takiej, takiej um, jak to postępuje, czy, czy to, co miało miejsce, czy, czy, czy jest, jakie jest prawdopodobieństwo, jakie jest ryzyko, że, że znów przejdę zawał, że, że znów nastąpi rozwarstwienie. Czy to się nie powtórzy.
To jest chyba najgorsze, że nie wiesz, jakby co może być na przykład za chwilę albo jutro na przykład. To jest takie dołujące najbardziej po prostu, że nie wiesz, co ciebie czeka.
Że za chwilę znowu coś będzie, albo jak zaczyna boleć, to właśnie, no, że, że znowu się coś wydarzy i to jest najgorsze w tym wszystkim. Że już wiesz, że nie jesteś taka w pełni zdrowa, tylko że coś już przeszłaś i że możesz za chwilę to mieć po raz kolejny. I to jest najgorsze w tym wszystkim. Po prostu z tym sobie nie potrafię poradzić. To jest po prostu najgorsze dla mnie.
Postanowiłam stawić czoła myślom o śmierci.
Dla moich dzieci to miało być właśnie różowa, kolorowa, miało być coś miłego. Nie chciałam, żeby w trumnie jakoś szaro ból. Kupiłam sobie sukienkę na pogrzeb. Ładną, kolorową, różową sukienkę. Chciałam, żeby moje dzieci zapamiętały na koniec mamę w pięknej sukience. Tak. No i właśnie, no i właśnie to było tak, no kupiłam sobie tą sukienkę, mam ją, jest bardzo ładna. Yy, bardzo ją lubię, moja trumienna sukienka.
Gdzieś tam człowiek się mierzy z takimi sprawami ostatecznymi i wie, że mimo, mimo że człowiek gdzieś tam żyje i jakby cały czas wie, że kiedyś umrze i że jakby jest to takie nieuchronne, to jednak gdzieś tam, że gdzieś tam jak takie coś spotyka człowieka, to, to jakby to się staje takie, mm, no takie już, nie wiem, no że trzeba się z tym po prostu zmierzyć tak wprost. I to nie jest, i to nie jest tak, że sobie człowiek powie, że okej, wiadomo, że tam kiedyś umrzemy, ale i, i tak sobie całe życie przecież mówimy i, i ja też tak sobie zawsze mówiłam, ale gdzieś tam w takiej sytuacji takich przejść jednak to, to jest takie, że naprawdę trzeba się z tym zmierzyć i naprawdę obojętnie ilu cudownych ludzi posiadamy dookoła, którzy nas wspierają, przyjaciele, rodzina, to jednak gdzieś tam z tym wszystkim jesteśmy sami i jeżeli sami sobie tego w głowie nie ułożymy, no to, no to, no to nikt nam nie pomoże. I to jest chyba też taka najtrudniejsza rzecz, która jakby myślę w każdej chorobie takiej mm, trudnej gdzieś tam tych pacjentów dotyka.
Ostatni lekarz, do którego poszłam tak prywatnie, żeby jeszcze jakąś kolejną opinię zasięgnąć, jak mi powiedział, no, że właśnie tu taka ciężka sytuacja, yy, właściwie nie ma dla pani yy, żadnej dobrej wiadomości, żadne stenty tutaj nie dają, zostało pani dziesięć procent przepustowości krwi do mózgu.
Tak się zdenerwowałam.
Wiem, mam z tyłu głowy to, że jestem chora, ale staram się żyć normalnie. No nie da się inaczej. Co, mam się położyć i umierać? I czekać, aż kolejny tętniak pęknie, czy ciśnienie tak wywali, że nie stanę? W chwili badania w odległości około dwudziestu pięciu milimetrów do wnęki widoczna pętla naczynia z przyspieszeniem do trzystu. Niewielka progresja, czyli lepiej. <laughs> No tak? Słuchaj, jak się mi układa w domu, w życiu osobistym, to układa ci się wszędzie. U mnie tak jest, u mnie tak to działa. Wiesz?
Ja to przerobiłam na coś pozytywnego i myślę, że radzę każdemu, żeby starał się tak zrobić, żeby w tej złej sytuacji pomyślał sobie, że to się dzieje po coś, to ma nas do czegoś doprowadzić, ma nas od czegoś uwolnić i ma sprawić, że będziemy jeszcze szczęśliwsi niż byliśmy wcześniej.
Staram się żyć pełnią, pełną piersią, pełną, pełnią życia, realizuję swoje marzenia. W tym roku chciałabym, chcę iść na rysy i mam nadzieję, że uda mi się to zrobić. Mój syn też ma chorobę genetyczną, która jest bardzo rzadka. Ja też choruję na rzadką chorobę, więc może po prostu jesteśmy wyjątkowi.
Zjazd na sankach, czyli bo już opowiadałem ci historię.
Wbrew tym wszystkim obawom, które czasami się pojawiają, to, to też wynika ze zmiany mojego podejścia do życia i to bym chciała, żeby, żeby ono w ten sposób zmieniało się u innych, żeby się nie bały żyć, żeby, żeby żyły.
Okej, teraz znowu jest ten przypadek.
Nie na zasadzie życia z diagnozą, z wyrokiem, bo to też nie jest wyrok.
Mamy tu dwie ścianki ułożone. Nie możemy użyć całego rozmiaru.
Nie wiadomo, jak, jak to, jak to może przebiegać też do końca.
Musimy dwa razy w górę, potem dwa na górze, potem dwa razy
Także jeśli chodzi o moje podejście, to, to ono też się stało takie bardziej, że, że żyję chwilą, że um, raczej nie odkładam swoich marzeń na, za długie, długie lata, tylko jeśli mam taką możliwość, to staram się realizować je jak najszybciej.
krzywo, potem dwa razy
E, I właśnie tak, tak żyć w
i już.
Koniec?
ten sposób.
No tak.
Brawo, piątka.
I sobie pomyślałam, kur... w dupie to mam. Yy, lecę do Rzymu z dziećmi, bo nigdy nie byłam w Rzymie i muszę im coś pokazać. I chyba to było najważniejsze, tak, że po prostu nie będę siedzieć i słuchać lekarza, który widział mnie czterdzieści minut, widział jakieś badania z jakiegoś odcinka mojego życia. Po prostu będę robić swoje, po prostu jak się to ma skończyć, to się może skończyć, ale ja to zakończę po swojemu.
Gotów? Poszli. Kiedy zaczynałam chorować, to słyszałam tylko o jednej pacjentce, która równolegle właśnie ze mną miała te wszystkie zabiegi, która też chorowała i była w podobnym wieku. Szczerze mówiąc, kurczowo trzymałam się informacji o niej, bo, bo to była, bo to było coś takiego, że już nie byłam tak już samiuteńka na tej tratwie, na tym oceanie, tylko była przynajmniej jedna osoba. Bardzo często tak się zdarza, że choroba odmienia i to zawsze w lepszą stronę, bo człowiek nabiera innego w ogóle spojrzenia na siebie samego, na to, co go otacza. Ja przed chorobą naprawdę nie byłam taka wyciszona, taka umiejąca cieszyć się tym, co mam, jak teraz.
Ja naprawdę przed udarem bardzo prowadziłam bardzo, bardzo aktywny tryb życia. Uważam, że za bardzo. Jakby nie, nie, nie umiałam zwolnić i ciągle leciałam gdzieś do przodu, nie wiedząc nawet gdzie, po co, dlaczego. Cała ta zmiana stylu życia, zmiana pracy, zmiana podejścia do pracy na pewno jest dla mnie takim pozytywnym aspektem dysplazji włóknisto-mięśniowej.